Taka sprawa i taka sytuacja. Bóg mówi, żebyśmy nie robili rzeczy przed ludźmi, żeby się ludziom pokazać, jacy to my nie jesteśmy, jakimi to my nie jesteśmy sługami Bożymi. I tutaj naprawdę trzeba Bogu poddać serce i zobaczyć to, czy w nieświadomości czasami nie robię czegoś, żeby się po prostu pokazać przed innymi, jaki to ja nie jestem. No i tylko Bóg to wie, czy tak jest na ten moment, czy nie. I lepiej zapytać Ducha Świętego, niż polegać na własnym rozumie, rozsądku i sobie to wytłumaczyć w jakiś sposób racjonalny, według Słowa Bożego, ale na swój sposób. Lepiej zapytać Ducha Świętego, bo to jest taki tak zwany ukryty świecznik, ukryta pycha, ukryta duma. A Pan nie chce nic, żeby ze starego życia żadna cecha mu służyła. I Pan chce, żebyśmy mu służyli w duchu, a nie w duszy. I to tej takiej nieprzemienionej, tej z ukrytym świecznikiem. Czyli podziwiajcie mnie, ale nikomu nie mówię tego, tylko w takiej ciszy to jest tak subtelnie ukryte. W nieświadomości albo w takim, jak mówię, racjonalnym wytłumaczeniu. I jest wers, że zewnętrzny człowiek niszczeje każdego dnia, a wewnętrzny każdego dnia się odnawia i <clears throat> cokolwiek się w twoim życiu teraz dzieje, złego, czy wydarzyło, to było coś, co skażone ze starego życia, demoniczne, chciało przyjść do twojego życia. I nieważne, czy to przyszło na minutę, czy na 2 dni, czy na tydzień. Czy to wywołało jakąś szkodę, czy to wywołało jakieś zamieszanie, czy to jakoś się w jakiś sposób pokazało i objawiło to zło. Nieważne, bo nawet jak się tak to zostało dopuszczone do twojego życia i objawiło się w ciele, w duszy, to i tak, chcę ci powiedzieć z tego miejsca, że to i tak niszczeje. To nawet jak się coś wyrządziło, to i tak niszczeje. Te ochłapy, te skażone rzeczy, nawet jak się objawiły na dłużej, to i tak one niszczeją, bo zewnętrzny człowiek niszczeje i żyje według słowa, a wewnętrzny odnawia się i przebywa w nowym stworzeniu, a wewnętrzny odnawia się każdego dnia. Nieskażony, nieskalany, rozumiesz? Jesteś nieskalany, nieskażony, a to coś skażone, skalane, całe zło chce z zewnątrz wejść. Oczywiście w ciebie, w ducha nie wejdzie, ale wejdzie w ciało i w duszę. Ale nawet jak wejdzie, to i tak niszczeje. I ogłaszaj nawet jak to jest, że to niszczeje. A wewnętrzny człowiek, ja, w Bogu, ukryte życie, odnawiam się każdego dnia. W pełni miłości, w pełni sprawiedliwości, w pełni świętości. I jeszcze najważniejsza rzecz. <clears throat> Nie polegaj na sumieniu. W duchu. Mamy sumienie, nie wiem czy ono jest w sercu, w duchu, czy jak, ale jest sumienie. Tylko to sumienie w świecie było oparte na drzewo poznania dobra i zła. I Bóg powiedział, cokolwiek będzie z tego spożywał, umrze. I ono się przenosi często, próbuje je w ogóle stary człowiek przenieść w ogóle na nowe życie i wcisnąć je.
Czyli na przykład, o, dzisiaj się potępiam, bo nie zachowałem się dobrze, nie byłem taki, jaki chciałbym być. Rozumiesz, cały czas, albo się wbijasz w pychę, bo robisz dobre rzeczy i kurde, w ukryciu, jak mówię, ukryty świecznik, jestem sługą Bożym, no jest namaszczenie, ale nikomu tego nie mówię, tylko tak chodzę w takiej pokorze, niby, że ten. I to jest cały czas poleganie na sumieniu, które jest wypełnione z drzewa poznania dobra i zła. Czyli zrobisz jakiś grzech lajtowy, nie obwiniasz się, robisz jakiś cięższy, chodzisz, próbujesz pokutować po swojemu i próbujesz sobie sam sobie to wybaczać. Albo robisz coś, żeby to gdzieś zatuszować przed sobą i żeby ci ulżyło. To jest dalej poleganie ohydne na owocach z drzewa poznania dobra i zła. Bo cokolwiek robisz złego czy dobrego, jak polegasz na tym, to jest ohydą. To jest obleśne. To jest ze starego życia. Więc sumienie ma być wypełnione prawem Bożym. Co to znaczy? Sumienie ma być wypełnione Słowem Bożym. Prawo Boże jest w twoim sercu. Słowo Boże. Bo tamto było poleganie, rozumiesz? Na własnym sumieniu, żeby tylko przed sobą samemu dobrze wypaść. I to jest ohydne, to jest obleśne, to jest śmierć, to jest zgroza. I to jest w ogóle do kasacji. I Jezus powiedział, że nikt nie jest dobry, tylko Bóg. A tamten człowiek, który polega na tamtym sumieniu, on przed swoimi oczami będzie myślał, że jest dobry. Albo, <laughs> rozumiesz, nie ma dobrego. Nie ma dobrego. Jesteśmy sprawiedliwi w Bogu. I nasze sumienie ma być wypełnione przez Słowo Boże. I Słowo Boże nas ochrania. Słowo Boże nam mówi, co jest dobre i złe, a nie my sami sobie mówimy, co jest dobre i złe. Dlatego ludzie mają też problem ze Starym Testamentem i z Bogiem, który czynił złe rzeczy, tak zwane, bo oni dalej polegają na tym sumieniu dobra i zła z tamtego człowieka starego. I nie umieją przyjąć Boga, który jest święty, sprawiedliwy i robił takie rzeczy złe w ich oczach, bo oni mają to sumienie z drzewa poznania dobra i zła. A sumienie ma być wypełnione prawem Bożym, sprawiedliwość Boża, tak? I tutaj jest, i to Słowo Boże nas chroni. Słowo Boże nam pokazuje, co jest dobre i co złe, czego mamy unikać, a nie my sami sobie. Czyli, że o, dzisiaj na grupie się zachowałem źle, a o, dzisiaj to się dobrze zachowałem, pomogłem temu. I cały czas człowiek polega na sobie, a Bóg chce, żebyś polegał na nim. Co znaczy twoje serce? Paweł pisał, wyżułem się ze wszystkiego. Twoje serce ma być polegać na prawie Bożym. Ma być przesiąknięte Słowem Bożym. Bo ty umarłeś i twoje życie jest ukryte w Bogu i polegasz na Słowie Bożym i jesteś przemieniany właśnie tam. Tak jak Bóg tego chce, a nie tak jak ty tego chcesz. I prowadzeni jesteśmy Duchem Świętym, a nie samym sobą, czyli nie robimy wszystkich rzeczy, które mamy pragnienia w sercu, ale jak mówię, przemieniana Słowo Boże na obraz Boga, tak, jak umiał to zamyśleć, jak cię stwarzał, tam już była doskonałość i teraz jest odbudowa tego i jesteś prowadzony Duchem Świętym, czyli Duch Święty ci mówi, co masz robić, a czego masz nie robić. Co masz dzisiaj ogłosić komuś, a co nie. A nie ty sam sobie i że ty sam sobie jesteś służbą i ty sam sobie robisz rzeczy. Bo to są martwe uczynki i później staniesz przed Bogiem i powiesz, o, a tu pff. Wartość ma to, co zbuduje Słowo Boże, łaska Boża w tobie. To prawo Boże, to Słowo Boże, to. I na ile się przemienisz.
Na ile zostaniesz przemieniony takim, jakim w zamyśle byłeś Boga i to przynosi Bogu radość. I plus Duch Święty do tego cię prowadzi w kierunku służby, ale to jest służba Boga w tobie, a nie twoja służba. I alleluja. I tyle. Amen.